W piątek dwudziestego pierwszego maja przed Urzędem Miejskim w Kozienicach odbyła się druga edycja akcji Majówkowe Sadzenie.
Kolejny raz wspólnie z Lasami Państwowymi, z naszym Nadleśnictwem Kozienickim wydajemy drzewka. Chcemy pokazać, że drzewa, las pełnią wiele funkcji. Z jednej strony jest to element naszego środowiska, czyli naszego życia, ale z drugiej strony lasy to też element gospodarczy, więc chcemy, żebyśmy wiedzieli, że ten rozwój musi być zrównoważony. Mamy ostatnio podsumowanie dziesięciu lat gospodarowania w lasach, taka gospodarka dziesięcioletnia i w Kozienice wypadają bardzo dobrze. Przybywa tych terenów zalesionych, przybywa drzew. Natomiast chcemy też, żeby mieszkańcy się w to zaangażowali, bo jeżeli wszyscy będziemy dbali o lasy, to będą służyły nam przez wiele lat.
Drzewka wydawane były od godziny dziewiątej. Można je było odebrać nieodpłatnie. Każdy chętny mógł maksymalnie otrzymać dwie rośliny. Były to sadzonki sosen, jodeł, świerków, głogów, dereni i jarzębin. Zapytaliśmy przedstawiciela Nadleśnictwa Kozienice, jak je sadzić, aby się przyjęły.
Zielonym do góry i przede wszystkim trzeba starannie ubić ziemię wokół, wokół tej sadzonki przy, przy korzeniach i podlewać w pierwszym roku. Ważne jest też miejsce, w którym sadzimy, no to wiadomo, nie przy samym murze, nie przy samym ogrodzeniu, bo to drzewo się rozrasta. Będzie rosło w górę i na boki i będzie coraz większe, więc nie przy samym budynku, nie przy samym jakimś innym większym drzewie, tylko drzewko potrzebuje przestrzeni.
Aby po przyjęciu drzewo nam zdrowo rosło, należy odpowiednio je pielęgnować.
Najważniejsze jest podlewanie w pierwszym roku i jeżeli drzewko dobrze rośnie, to najprawdopodobniej w drugim roku już nie trzeba podlewać. Ono sobie poradzi, bo rozrastają się korzenie, sięgają głębiej, no chyba żeby wystąpiła jakaś wielka susza, no to jeszcze w drugim roku trzeba, trzeba się postarać i, i podlać. Myślę, że y, te gatunki, które tutaj mamy, poradzą sobie. No, y, podsypanie, podsypanie jakiejś żyźniejszej ziemi do dołka y, jest wskazane, ale, ale nie jest jakimś koniecznym warunkiem. Jeżeli ktoś ma żyzną w miarę glebę w ogródku czy na podwórku, to, to sadzonka sobie poradzi.
Jak widać, tego typu wspólne akcje gminy Kozienice i Nadleśnictwa cieszą się dużym zainteresowaniem wśród mieszkańców.